Kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Kochani, w dzisiejszych czasach, kiedy wszystkie zakłady kosmetyczne i fryzjerskie są pozamykane, musimy sobie jakoś radzić. Dlatego dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem dotyczącym regulacji brwi, bo jak wiecie, te włosy po prostu rosną jak oszalałe, no i trzeba jakoś w miarę wyglądać jak człowiek i trzeba sobie jakoś radzić. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak ja reguluję sobie brwi w tym okresie, że kogoś zainspiruje, a jeżeli Wam odcinek się spodoba, to nie zapomnijcie o pozostawieniu łapeczki. Ja się jeszcze wspomagała lusterkiem, dlatego że nagrywam tutaj ten odcinek dla Was, ale jednak ta kamerka nie jest na tyle dobra i nie widzę tak dobrze, jak powinnam, a jednak to są brwi i nie chcę wyglądać strasznie. Dlatego, kochani, pierwsze co, użyję sobie do tego takiej e, szczoteczki. To zawsze przed regulacją brwi wolę je przeczyścić. Do tego używam zwykłej wody micelarnej. Tutaj mam akurat z Garniera. Także po prostu troszeczkę, kochani, przejeżdżamy sobie po brwiach, żeby je po prostu oczyścić. Ja tutaj będę, kochani, sobie zerkała w lusterko, więc się nie przejmujcie. Pierwszy krok, który zawsze robię przed regulacją brwi, zaczesuję moje włoski brwiowe do góry. Mniej więcej w ten sposób, zobaczcie sobie. One mi się tutaj w ogóle bardzo źle układają, dlatego że do połowy mogę bez problemu zaczesać je do góry, następnie od połowy one po prostu mi się zaczesują w dół. Kochani, do paznokci, ale do brwi jak najbardziej mi się sprawdzają. I teraz, kochani, co ja robię? Zaczesuję brwi do góry i wyznaczam sobie po prostu kształt za pomocą tej szczoteczki. Po prostu są tutaj, kochani, takie włoski, które nam odstają, takie tak zwane niepożądane. I te włoski po prostu, kochani, reguluję nożyczkami. Regulację sobie robię za pomocą tej szczoteczki. Tutaj już mam ładnie uregulowane, bardzo fajnie to wygląda. Tutaj jeszcze mam tylko jeden włosik, który mi tutaj zaburza moją koncepcję. I teraz, kochani, bierzemy się za drugą połowę, czyli zaczesywanie włosków w dół. I tutaj również znajdują się włoski takie niepożądane, które po prostu odstają bardziej niż pozostałe i je po prostu sobie delikatnie przycinam.
Teraz, kochani, po prostu, żeby sobie sprawdzić, czy wszystko jest ok, zaczesuję sobie brwi. Jest ok. I to samo robimy, kochani, z drugą brwią. Tutaj Wam jeszcze powiem, jest zupełnie inna od tej, a to dlatego, że kiedyś po prostu zdałam się na jedną panią, która, no jakby to powiedzieć, tą regulację mi zepsuła. No i niestety ciężko jest doprowadzić tą brew do takiego samego rozmiaru jak ta, dlatego teraz w okresie samoizolacji, kiedy siedzę w domu i nigdzie nie wychodzę, staram się, żeby mi tutaj te włoski po prostu odrosły, żeby ten kształt wyglądał podobnie jak ten. Ale jak już kiedyś komuś wspominałam, nasze brwi, kochani, to nie są bliźniaczki, to są po prostu siostry i wcale nie muszą wyglądać jednakowo, jednak no tutaj ta różnica jest dosyć bardzo y, widoczna i nic. I kiedy mniej więcej przycięłam sobie te brwi, oczyszczam resztki włosów za pomocą takiego pędzelka. To jest pędzelek w sumie do makijażu, ale delikatnie go oczyściłam, dzięki temu mogę pozbyć się resztki tych włosków. Będę posługiwała się zwykłą nitką, dlatego że będę regulowała sobie tutaj głowę. Po prostu muszę zrobić sobie teraz taki supełek tutaj. Jest pęk, ale odstaje mi tutaj jeszcze za dużo tej nitki, więc po prostu ją utnę. I kochani, co ja teraz będę robić? Przede wszystkim zaczesuję sobie jeszcze te brwi i naszą nitkę splatam tak, żeby po prostu była możliwość przesuwania. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Jeszcze troszkę. I kochani, tutaj niteczką wyznaczam sobie kształt i po prostu ucinam. Tutaj mi zawsze łezka wychodzi i zawsze mnie swędzi w nosie. I mniej więcej reguluję sobie właśnie tutaj górę. I teraz będę po prostu posługiwała się zwykłą pensetą po to, żeby po prostu resztki jakieś, które mi tutaj pozostawały, wyrwać. Wezmę sobie lustereczko. Uregulowane. E, oczywiście tutaj, tak jak Wam wspominałam, zostawiłam sobie troszeczkę, dlatego że chcę, żeby one mi tutaj bardziej podrosły w tym miejscu, bo jednak ta brew jest krótsza od tej i ma zupełnie inny kształt. Na tym etapie, kochani, kiedy już e, uregulowałam brwi za pomocą nożyczek, nitki i pensety, Ponownie przecieram sobie płynem micelarnym te brwi, dlatego że zaraz będę nakładała hennę i chcę, żeby ona mi się po prostu bardzo dobrze trzymała, kochani. Co do henny, będę używała takiego produktu z firmy Delia Eyebrow Eyelash Tint. Jest to kolor ciemny brąz. I tutaj mam właśnie ten kolor, a tutaj mam aktywator. Do tego oczywiście będę potrzebowała patyczki higieniczne, taki pojemniczek, który był w zestawie razem z kolorem i pędzelek, którym właśnie będę nakładała kolor na moje brwi. I kochani, pierwsze co muszę zrobić, to dodać troszeczkę koloru do mojego pojemniczka. Niedużo, kochani, ja tego nakładam tyle. Zwykle e, wolę więcej, dlatego że nieraz jest tak, że coś mi się nie uda, muszę poprawić i zawsze wolę mieć tego więcej. I minimalnie troszeczkę tego aktywatora. Mieszać, mieszać, żeby mi się to fajnie połączyło razem, żeby tu nie było żadnych pęcherzyków powietrza. Także mieszamy. Rozczesuję porządnie brwi i jedziemy. Niedoskonałości, kochani, od razu musimy minimalizować za pomocą patyczka, dlatego że jest to henna i jeżeli szybko nie zareagujecie, to po prostu ten kolor zostanie Wam na skórze, a tego byście chyba nie chcieli. No dobrze, kochani, dwadzieścia minut minęło, czas na ściąganie henny. Ja będę ją robiła za pomocą takich zwykłych chusteczek do demakijażu. Już sobie tu wyciągam dwie. I kochani, jedziemy. No i jak? Kochani, jak myślicie? Fajnie? Trzeba sobie jakoś, kochani, radzić w tym czasie, kiedy wiecie, nie można wychodzić z domu. Te zakłady wszystkie są pozamykane, no i niestety nic nam nie pozostaje innego, jak radzić sobie samemu w domu, dlatego tak sobie właśnie radzę. Oczywiście, jeżeli to wszystko ruszy i będzie pootwierane, no to pójdę sobie do takiego salonu. Jeszcze sobie zobaczę lustereczkiem. No, kochani, ja jestem z efektu mega zadowolona. Dajcie znać, czy podoba Wam się efekt i co o tym sądzicie, jak Wy regulujecie, regu, jak Wy regulujecie, jak Wy regulujecie brwi, kochani. I dziękuję serdecznie za poświęcony czas. Jeszcze raz e, życzę Wam dużo, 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 dużo zdrówka. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!